Łatwo jest powtarzać, że Jezus jest Bogiem. Ale trudno jest stawić czoła dyskomfortowi, jaki to generuje, gdy widzimy Go modlącego się. W końcu, jeśli jest Bogiem, to do kogo mówił? To jest pytanie, którego wielu liderów woli unikać, ponieważ stawienie czoła odpowiedzi wymaga wyjścia poza powierzchnię religii. I właśnie tam leży prawda, którą niewielu wyjaśnia. Modlitwa Jezusa nie osłabia Jego boskości. Ujawnia coś jeszcze większego. Są tacy, którzy myślą, że Jezus modlił się, ponieważ był w kryzysie. Albo że modlitwa była tylko symbolicznym przykładem. Ale nie. Była prawdziwa. Każda łza, każdy krzyk, każdy cichy świt miały wieczny cel. Syn się modlił. I to nie jest sprzeczność, to zaproszenie. Zaproszenie do zrozumienia komunii przed czasem, wcielonej wierności i nieba, które wciąż się otwiera za każdym razem, gdy ktoś mówi Ojcze. W tym filmie to pytanie nie zostanie zignorowane. Zostanie na nie udzielona dogłębna odpowiedź, oparta na Piśmie Świętym i bez religijnych objazdów. Ponieważ zrozumienie, dlaczego Jezus się modlił, zmienia nie tylko sposób, w jaki myślimy, ale także sposób, w jaki żyjemy. A jeśli to do ciebie przemawia, rozważ polubienie filmu, zasubskrybowanie kanału i pozostanie do końca, ponieważ to, co nastąpi później, może przemienić nawet najsuchszą ciszę w żywą modlitwę.
Zanim istniał czas,
Zanim cokolwiek miało kształt, dźwięk lub formę, była obecność. Nie zimna, samotna, bezosobowa obecność, ale pulsująca, żywa relacja, pełna znaczenia. Ojciec, Syn i Duch, współistniejący nie w ciszy, ale we wspólnocie. Jan nie rozpoczyna swojej Ewangelii genealogiami ani miejscami świętymi, ale stwierdzeniem, które wstrząsa ludzką logiką. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. J 1:1. Nie było jeszcze czasu, ale intymność już istniała. I właśnie w tym momencie modlitwa zaczyna oddychać. Modlitwa nie została wynaleziona z powodu grzechu, ani nie wyłoniła się jako mechanizm naprawczy dla zepsutego świata. Narodziła się z wiecznej komunii między Słowem a Ojcem, rozmowy bez początków i przerw. Kiedy powiedziano, że Syn mieszkał w łonie Ojca, 1:1-18, nie jest to piękna poezja. To opis tak głębokiego związku, że obywa się bez słów, ale przepełnia go ekspresja. To, co tutaj nazywamy modlitwą, było dzielonym życiem tam na górze. Było jak oddychanie, nie z obowiązku, ale dlatego, że miłość nie umie żyć w ciszy. Ta relacja między Ojcem a Synem nie była statyczna. Była twórcza, aktywna, obfita. Do tego stopnia, że wszystko, co istnieje, z niej pochodziło. Księga Rodzaju 1,26 zawiera tajemniczą frazę: uczyńmy człowieka na nasz obraz. Widzisz?
Stworzenie powstało z rozmowy, a nie z odosobnionego dekretu. To wiele wyjaśnia. Wyjaśnia na przykład, dlaczego czujemy głód sensu, kiedy żyjemy w izolacji. Dlaczego dusza zaczyna chorować, kiedy wewnętrzna cisza trwa zbyt długo. I dlaczego, nawet nie wiedząc, jak się modlić, coś w nas wciąż próbuje rozmawiać z Bogiem. Ponieważ zostaliśmy stworzeni ze wspólnoty i nosimy znamię tej formy. Bez względu na to, jak bardzo życie nas hartuje, kod pozostaje w środku. Niektórzy ludzie czują to, gdy patrzą w niebo nocą. Inni, gdy przytulają śpiące dziecko, a jeszcze inni, gdy wszystko się rozpada i pozostaje tylko zimna podłoga w pokoju. Tak czy inaczej, to pragnienie powiedzenia Ojcze zawsze znajduje swoje miejsce. I nie pochodzi ono z bólu, pochodzi ze źródła. Jezus modlił się tutaj na ziemi jako ktoś, kto właśnie wracał do domu i to właśnie zmienia wszystko. Kiedy słowo wkracza na świat, nie przychodzi z nowym systemem religijnym. Przychodzi, aby ponownie wprowadzić połączenie, które nigdy nie powinno zostać utracone. Modlitwa, którą żył, była odbiciem tego, co wiedział od czasów przed założeniem świata. Dlatego modlitwa w praktyce jest bardziej powrotem niż postępem. Jest mniej podbojem, a bardziej ponownym połączeniem. Nie jest kwestią techniki, formuły, ani ładnego rytuału. Jest kwestią powrotu. A ci, którzy to rozumieją, przestają próbować zaimponować Bogu wymyślnymi słowami i zaczynają otwierać swoje serca z prostotą. I właśnie ta prostota, ta wierność pierwotnej komunii staje się jeszcze bardziej widoczna, gdy słowo przestaje być po prostu wieczne i zaczyna chodzić pośród nas ze skórą, kośćmi i uderzeniami serca. Ponieważ gdy Syn stał się człowiekiem, nie utracił komunii, przyniósł ją ze sobą. A modlitwa teraz zyskałaby nowy scenariusz.
Słowo stało się człowiekiem.
Nie przyszedł jako idea, ani jako odległy blask. Przyszedł jako dziecko płaczące w ramionach wyczerpanej matki. Wieczne Słowo zgodziło się na objęcie go ograniczeniami. Przyjął delikatną skórę, głód, pragnienie, sen i wszystko, co towarzyszy zwykłemu istnieniu. Ale to, co nie zostało pozostawione na zewnątrz, to komunia. Jezus nie zrezygnował ze swojej relacji z Ojcem, gdy przyjął ciało, wręcz przeciwnie. Po prostu znalazł nowy sposób, aby to wyrazić, teraz łzami i westchnieniami, które przekraczają czas. Ta wcielona modlitwa nie była narzędziem przetrwania, ale deklaracją wierności. Za każdym razem, gdy się wycofywał, aby się modlić, to, co było słyszane, nie było rozpaczą. To była intymność. Nawet gdy jego stopy były brudne od kurzu, a jego ciało wyczerpane od chodzenia po wioskach, Jezus kontynuował modlitwę, jakby pamiętał, skąd przyszedł. Łukasz 5,16 mówi, że oddalał się na miejsca pustynne i modlił się. To nie był nawyk, to była potrzeba duszy. Jego życie nie funkcjonowało w oderwaniu od głosu Ojca. Podczas gdy świat widział cuda, on znosił zmęczenie. Podczas gdy uczniowie walczyli o pozycję, on szukał ciszy. A podczas gdy religijni kwestionowali jego metody, on zwrócił swoje serce ku górze. Nie po to, by się tłumaczyć, ale by się ustawić. Niebo objawiło się pośród rutyny.
Dlatego Jezus nigdy nie zatracił się w oklaskach, ani nie zapadł w odrzuceniu. Modlitwa utrzymywała Jego stopy mocno, nawet gdy ziemia wydawała się trząść, ponieważ ci, którzy rozmawiają z Ojcem, nie potrzebują aprobaty ludzi. Ale ciekawe jest to, że On, będąc Bogiem, wybrał modlitwę jako człowiek. To nie umniejsza Jego boskości. Ujawnia Jego wybór, by żyć tak, jak On nas wzywa. List do Hebrajczyków 5:7 opisuje, że za dni ciała swego zanosił modlitwy i błagania z wielkim wołaniem i łzami. To nie brzmi jak słabość, brzmi jak odwaga, by polegać. Jego siła nie pochodziła z tytułu, ale ze stałej obecności Ojca. I to właśnie sprawia, że modlitwa jest tak istotna, nie jest ostatecznym zasobem, ale codziennym pożywieniem. Każdy cud, którego dokonał, niósł ciszę nocy modlitwy. Każde trafne słowo, które wypowiedział na placach, było odżywiane godzinami ukrytego poddania się. Modlitwa nie nadeszła po zmaganiach, ale przed nimi. Była przygotowaniem, tarczą, kierunkiem. Jezus nauczał słowami, ale kształtował czynami. I nawet gdy nikt nie patrzył, niebiosa otworzyły się nad człowiekiem na kolanach. Nie po to, by pokazać moc, ale by ujawnić, gdzie wszystko się zaczyna, w pokorze tych, którzy polegają. I to właśnie ta dobrowolna zależność, ta miłość, która klęka bez potrzeby, prowadzi nas do postrzegania modlitwy Jezusa jako czegoś głębszego niż tylko słowa. To było posłuszeństwo. To było poddanie się. To była decyzja, by nie przeżyć ani jednego dnia bez bycia w zgodzie z Ojcem. I to właśnie tutaj zaczyna się stawać jasne, że wcielony Bóg nie tylko się modli, ale modli się jako sługa.
Bóg, który się modli.
Obraz Syna w modlitwie wciąż niepokoi tych, którzy próbują dopasować boskość do sztywnych schematów. Jak Bóg może modlić się do Boga? Ale to pytanie pojawia się tylko wtedy, gdy zapominamy, że prawdziwa miłość potrafi się poniżyć, nie umniejszając się. Jezus nie modlił się, ponieważ był gorszy. Modlił się, ponieważ był wierny. To posłuszeństwo motywowało każdy gest, a nie brak mocy. I być może jest to najtrudniejsza lekcja do przyjęcia. Wielkość Boga objawia się również w wyborze służby. Sam Jezus powiedział, Syn nie może nic czynić sam od siebie, tylko to, co widzi, że Ojciec czyni. J. 5, 15. To nie jest ograniczenie. To jest dostosowanie. Nie przyszedł, aby improwizować cuda, ale aby precyzyjnie wypełnić wieczny plan. Każda modlitwa była oczekiwanym tak dla tego, czego Ojciec już pragnął. I w tym poddaniu Jezus pokazuje, że prawdziwy autorytet rodzi się z poddania. W przeciwieństwie do ludzkich przywódców nie musiał kontrolować. Ufał. To zaufanie przełożyło się na codzienne uzależnienie. Kiedy uczniowie byli zdezorientowani, modlił się. Kiedy wrogowie spiskowali, on się modlił. Kiedy tłum się zebrał, on się modlił. I to nie osłabiło go, uczyniło go bardziej skupionym. Nie chodziło o szukanie odpowiedzi, chodziło o pozostanie w kontakcie ze źródłem, które nigdy nie zawodzi. I to ujawniło serce sługi, który nigdy nie opuścił ukochanej osoby, nawet na chwilę.
Modlitwa polegała na kochaniu w formie decyzji, a kochanie w ten sposób wymaga wyrzeczenia. Oznacza to odłożenie dumy na bok, aby zaakceptować, że chociaż jesteśmy silni, komunia jest ważniejsza od kontroli. Jezus nie zrobił nic, aby udowodnić, że jest Bogiem. Zrobił wszystko, aby zademonstrować charakter Ojca. I uklęknął nie z konieczności, ale z wyboru. Ponieważ ci, którzy naprawdę kochają, nie powstrzymują się. Służą bez potrzeby. Są posłuszni bez zobowiązań. Idą, nie domagając się oklasków. Ta postawa ujawniła coś, co niewielu było gotowych zrozumieć, że droga do nieba prowadzi przez posłuszeństwo tutaj, na ziemi. Niewymuszone posłuszeństwo, ale posłuszeństwo z miłości. Jezus był posłuszny, ponieważ ufał. I ufał, bo wiedział. Modlitwa podtrzymywała ten most przy życiu, nawet pośród bólu, presji i samotności. Wiedział, kim był, ale wiedział też, od kogo był zależny. I ta świadomość kształtowała wszystko, co robił. Dlatego modlitwa Jezusa nigdy nie była pokazem, była przekonaniem. Było to zgodne życie. To był Syn mówiący. Moja wola nie rozkazuje, ona się poddaje. A ci, którzy to rozumieją, zaczynają zdawać sobie sprawę, że modlitwa nie polega tylko na proszeniu, polega na słuchaniu. Dlatego nawet pośród tłumów i cudów nigdy nie zrezygnował z cichego odosobnienia. Ponieważ to właśnie tam, w tajemnicy, wola Ojca stała się jasna, a serce Syna pozostało całe.
Modlitwa Syna.
Ci, którzy uważnie obserwowali Jezusa, szybko zdali sobie sprawę, że modlitwa nie była tylko częścią Jego życia. Była samą istotą Jego chodzenia. Nie było rozróżnienia między momentami, gdy mówił do Ojca, a momentami, gdy służył ludziom. Wszystko było odpowiedzią na wcześniejsze słuchanie. Nie czekał, aż ból uderzy, aby zgiąć kolana, ani nie czekał, aż dzień się skończy, aby się modlić. Modlił się przed wyborem 12, przed nakarmieniem tłumów, przed stawieniem się przed nauczycielami prawa. Ponieważ ci, którzy modlą się pierwsi, chodzą jasno. Często zdarzało się, że się wycofywał, gdy wszyscy jeszcze spali. Pokazuje to Ewangelia Marka 1:3-55. Wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, wyszedł i udał się na miejsce odludne i tam się modlił. Podczas gdy miasta budziły się z chaosu dnia, Jezus był już w zgodzie z tym, co niewidzialne. To nie była ucieczka, to było skupienie. Nawet otoczony ludzkimi oczekiwaniami wiedział, kiedy powiedzieć tak, a kiedy się wycofać. Ponieważ tylko ci, którzy słyszą głos nieba, mogą uciszyć nacisk ziemi. Ale nie tylko wczesnym rankiem. W każdej chwili mógł zamknąć oczy, westchnąć i przemówić do Ojca, jakby oddychał. Nie potrzebował sceny ani publiczności. To było naturalne, jak rytm serca. I chociaż uczniowie byli u jego boku, zajęło im trochę czasu, aby zrozumieć, że tajemnica nie tkwiła w słowach, lecz w stałości. Moc, którą widzieli płynącą z jego rąk, była jedynie konsekwencją serca, które nigdy nie odłączało się od źródła. Modlitwa była tam synonimem intymności, nie wydarzeniem duchowym, ale ciągłą rozmową.
Jezus nie modlił się, aby pokazać, że jest święty. Modlił się, ponieważ wiedział, kim jest i kto go wspiera. Nie czynił modlitwy obowiązkiem. Uczynił ją przyjemnością. Przyjemnością, która podtrzymywała misję, która dawała lekkość posłuszeństwu, która sprawiała, że nawet najcięższe dni były znośne. I być może dlatego, nawet pośród zmęczenia, nigdy nie tracił równowagi. Była prostota w sposobie, w jaki mówił do Ojca, który nauczał bez słów. Nie było żadnego występu. Było poddanie się. Nawet gdy wszyscy oczekiwali czegoś wielkiego, on po prostu się wycofywał. Jak w Ewangelii Jana 11, przed wskrzeszeniem Łazarza, gdy powiedział: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. Wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz. Ta naturalność dawała siłę jego działaniom, ponieważ modlitwa oznaczała zaufanie, a zaufanie oznaczało chodzenie bez lęku. Ten cichy, dyskretny i stały rytm kształtował styl życia Syna. Styl życia, który nie zależał od zewnętrznych okoliczności, aby zachować pokój. I właśnie tam modlitwa okazuje się czymś więcej niż słowami, objawia się jako niewidzialny fundament wszelkiej stanowczości. I nawet wiedząc, że najgorsze dopiero nadejdzie, nie uciekał od modlitwy. Wręcz przeciwnie, to dzięki modlitwie znalazł siłę, aby stawić czoła najciemniejszej nocy, która miała nadejść.
Getsemani, gdzie modlitwa krwawi?
Nawet przy całym życiu nieustannej komunii była jedna noc, która wymagała czegoś więcej. Getsemani nie było sceną nauczania, była sceną udręki. Tam syn poczuł ciężar tego, czego nikt inny nie mógł unieść. I nie tylko fizyczny ból miał nadejść, ale duchowy kielich, separacja, poczucie winy, które nie było jego. I to właśnie w tym momencie modlitwa stała się bardziej niż kiedykolwiek miejscem poddania się. Krzykiem bez pięknych słów, bez formuł. Krzykiem, który krwawił. Tekst Łukasza 22:44 opisuje to jasno. Pogrążony w udręce modlił się jeszcze usilniej, a jego pot był jak gęste krople krwi spadające na ziemię. To właśnie tam niebo i ziemia zdają się zatrzymywać, aby wysłuchać decyzji. I nawet wiedząc, że był jedynym, który był w stanie wypełnić misję, Jezus nadal modli się szczerze. Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. To zdanie nie pokazuje wątpliwości, ale człowieczeństwo. A ciąg dalszy ujawnia istotę Syna. Nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. W tym momencie modlitwa Jezusa nie zmienia planu. Zmienia serce tego, kto się modli. I to uczy nas, że modlitwa nie zawsze służy odpędzaniu cierpienia. Czasami służy wzmocnieniu w jego trakcie. Getsemani przypomina nam, że istnieje rodzaj modlitwy, która nie prosi o wyjaśnienia, tylko o siłę. Która nie szuka wyjść, ale odwagi, by wejść. Która nie zaprzecza bólowi, ale decyduje się stawić mu czoła z miłości.
A to jest możliwe tylko wtedy, gdy dusza została już wyszkolona w tajemnicy. Podczas gdy uczniowie spali, on walczył sam. Nie mieczami, ale łzami. Modlitwa nie była tarczą przed cierpieniem, była kluczem do posłuszeństwa i nawet w agonii nie cofnął się. Ponieważ ci, którzy kochają do końca, uczą się słuchać, aż zaboli. Getsemani nie było słabością, było krwawą wiernością. I dlatego ta ziemia, poplamiona potem i krwią, stała się symbolem poddania się, którego świat nigdy nie był w stanie wymazać. Decyzja została podjęta w ciemności. I niebo zamilkło. Nie było żadnej słyszalnej odpowiedzi, żadnego anioła z trąbą, żadnej ręki, która by go podniosła w tym momencie. Tylko pewność, że Ojciec nadal tam był. Czasami największym dowodem obecności Boga nie jest odpowiedź. To pokój, który podtrzymuje, gdy wszystko w środku prosi o ucieczkę. A Jezus nawet pośród bólu stanął zdecydowany. Ponieważ ci, którzy modlą się na granicy, przekraczają dolinę, mając oczy utkwione w obietnicy. I w tym duchu opuścił ogród. Już nie jako ktoś, kto oczekuje pocieszenia, ale jako ktoś, kto całkowicie się poddaje. Modlitwa przypieczętowała to, co serce już wybrało. I tam zaczęły się kroki, które prowadziły do krzyża, z kolanami na ziemi, łzami w oczach i tak w sercu, którego nikt nie wymuszał, ale które on ofiarował. A gdy krzyż pojawił się na horyzoncie, krzyk Getsemani wciąż rozbrzmiewał.
Krzyż. Krzyż nie był zaskoczeniem. Został już napisany w ogrodzie, narysowany w ciszy Getsemani, zapieczętowany modlitwą, która krwawiła. Kiedy Jezus wszedł na Golgotę, nie wszedł pokonany, wszedł poddany. I nawet tam, zawieszony między niebem a ziemią, słowa, które z niego wyszły, nie były buntem, były modlitwami. Każde zdanie wypowiedziane na tym krzyżu miało wieczny ciężar. Nie wołał, by domagać się sprawiedliwości. Modlił się o przebaczenie. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Łuk 23:34. Samo to zdanie wystarczyłoby, by ujawnić serca tych, którzy tam byli. Podczas gdy ręce, które uzdrawiały, były teraz przebite, podczas gdy oczy, które widziały niewidzialne, były pokryte krwią, on nadal myślał o innych. Nie było urazy, było odkupienie. I nawet w tej agonii modlitwa nie ustawała, ponieważ krzyż wprawdzie stał się ołtarzem. A w centrum najostrzejszego bólu rozmowa z Ojcem pozostała niezachwiana. Nie było zerwania więzi tylko w ciele, ale tam też była cisza. A ta cisza ważyła więcej niż gwoździe. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Ewangelia Mateusza 27:46. To był jedyny raz, kiedy Jezus nie nazwał Ojca Ojcem. Nie z powodu braku wiary, ale dlatego, że zniósł dystans, który stworzył grzech. Nie wątpił. Uosabiał pustkę, która nas dzieliła. I w tej pustce modlitwa wciąż rozbrzmiewała, wciąż szukała.
Ponieważ modlitwa to nie tylko mówienie, to opieranie się ciszy bez utraty wiary. Nawet pośród braku odpowiedzi Jezus nie pozostał milczący. I na koniec, gdy wszystko wydawało się stracone, dokonał ostatecznego poddania. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Ewangelia Łukasza 23 rozdziału 46 wersu. To nie było pożegnanie. To był akt zaufania. Nie umarł w rozpaczy. Umarł ufając. Modlitwa była jego ostatnim oddechem, jak ktoś, kto wraca do domu wiedząc, że dokonał tego, co było niemożliwe dla kogokolwiek innego. Krzyż nie uciszył Jezusa. Ujawnił jedynie, jak daleko może zajść modlitwa. A ci, którzy patrzą na krzyż z daleka, mogą zobaczyć koniec. Ale ci, którzy rozumieją, co się tam wydarzyło, wiedzą, że to właśnie tam niebo się otworzyło. Nie trąbami, ale zasłoną rozdartą od góry do dołu, mówiącą, że dostęp jest wolny. Jezus nie umarł po prostu jako baranek. Umarł jako orędownik, modląc się do końca. I to zmienia wszystko. Ponieważ teraz, nawet gdy słowa zawodzą, w niebie słychać echo, które dochodzi z krzyża. To wołanie wciąż jest żywe, ponieważ modlitwa Syna na krzyżu nie zakończyła się śmiercią. Po prostu przeszła na tron. I to właśnie w tym momencie historia zmienia swoją scenerię, ale nie istotę. Modlitwa, która nie ustawała. Krzyż nie wymazał modlitwy. Uświęcił ją. Kiedy ciało Jezusa zostało złożone w grobie, nie był to koniec jego wstawiennictwa. Było to jego rozszerzenie. Ten, który kiedyś modlił się na pustyni, teraz modli się z tronu. W liście do Hebrajczyków 7:25 powiedziano, że On żyje, aby wstawiać się za nimi. To nie jest symboliczne wstawiennictwo. Jest żywe, stałe, ukierunkowane. Na ciszę krzyża odpowiedział wieczny dźwięk, głos Syna mówiącego do Ojca w naszym imieniu, nawet gdy nikt inny nie rozumie, przez co przechodzimy. W przeciwieństwie do okazjonalnej prośby, modlitwa pochodząca z tronu jest zaznaczona. Za każdym razem, gdy Jezus wstawia się, nie pokazuje argumentów, pokazuje blizny. Ręce, które były przybite, teraz wznoszą się z autorytetem. Nie modli się jak ten, który błaga, ale jak ten, który już zwyciężył. Jest to modlitwa obciążona historią, a historia ta obejmuje imię, twarz, porażkę i wiarę tych, których wspiera. Jest osobista. W niebie nie ma anonimowości. Istnieje wstawiennictwo z intencją. Ta rzeczywistość zmienia sposób, w jaki człowiek stawia czoła własnemu milczeniu. Ponieważ nawet gdy umysł jest zdezorientowany i nie przychodzą słowa, w niebie rozlega się wołanie, które nie ustaje.
Potwierdza to list do Rzymian 8:34. Chrystus, który umarł, a nawet zmartwychwstał, który siedzi po prawicy Boga, który też wstawia się za nami. On nie jest tylko wspomnieniem. On jest aktywną obecnością, a ta obecność zapewnia, że żadna łza nie zostanie zmarnowana, ani prośba nie zostanie zagubiona pośród chaosu. Modlitwa Jezusa na tronie nie zastępuje naszej. Podtrzymuje. Podczas gdy niektórzy ludzie poddają się w połowie drogi, myśląc, że zawiedli, On ciągle mówi. Nie oskarża, osłania, nie wskazuje, broni. Jest to rodzaj modlitwy, która nie opiera się na zasługach potrzebującego, ale na wierności modlącego się. I to jest ulga dla tych, którzy już nie wiedzą, jak prosić. Modlitwa, która przychodzi z nieba, jest odpowiedzią, której zmęczona dusza nie zdołała jeszcze wyrazić. To wstawiennictwo nie jest zimne ani automatyczne. Jest czynione świadomie. Jezus zna czas każdej osoby. Dlatego nie modli się w pośpiechu. Modli się z celem, z cierpliwością, z łaską. Każde wymienione tam imię niesie ze sobą trajektorię. I On zna każdą krzywą. To nie jest tylko wstawiennictwo. To orędownictwo ze współczuciem. Kiedy wszystko wydaje się stracone, to ta modlitwa utrzymuje duszę na miejscu. A kiedy świat mówi, że to koniec, On mówi: wciąż mówię za ciebie. Ale nawet jeśli jesteśmy podtrzymywani przez tę wieczną modlitwę, jest coś, czego On oczekuje. Coś, czego On nie może zrobić, ale czego nauczył nas swoim własnym życiem. Naucz nas się modlić. Ta scena, w której uczniowie obserwują modlącego się Jezusa, nie była tylko ciekawym momentem. To był kamień milowy, ponieważ każdy, kto jest świadkiem czegoś tak intymnego między synem a ojcem, zdaje sobie sprawę, że nie jest to powszechna praktyka religijna. To coś innego. Do tego stopnia, że prośba nie dotyczyła technik, formuł ani strategii. Była bezpośrednia. Panie, naucz nas modlić się. Nie chcieli powtarzać słów, chcieli zrozumieć, co podtrzymywało to poddanie się tak naturalne, tak stałe, tak żywe. Ciekawostką jest to, że Jezus nie oferował podręcznika do modlitwy. Oferował wskazówki. Zaczął od Ojcze, a to samo w sobie było już przełamaniem paradygmatu. Ponieważ nazywanie Boga Ojcem nie było wówczas powszechne, było zbyt intymne. Ale to właśnie ta intymność przekształca modlitwę w coś dostępnego. Jezus nie uczył modlitwy tak, jakby nauczał tajnego kodu, ale tak, jakby zapraszał do rozmowy, która już się odbywa. Pozostaje tylko dołączyć, dlatego modlitwa pańska nie jest zbiorem fraz do zapamiętania, ale mapą relacji. Zaczyna się od Ojca, przechodzi przez Jego wolę, dotyka chleba powszedniego, odpuszcza długi, unika pokus i kończy się rozpoznaniem Królestwa. To tak jakby mówił, mów do Niego jak syn, proś jak syn, zaufaj jak syn. I to zmienia wszystko.
Ponieważ ci, którzy rozumieją, że mają Ojca, modlą się bez lęku, a ci, którzy modlą się bez lęku, słyszą wyraźniej. Czego wiele osób nadal nie rozumie, to że Jezus nie tylko się modlił. On ukształtował tych, którzy się modlą. Obudził w ich sercach pragnienie prawdziwej relacji z niebem. Pokazał, że nie chodzi o powtarzanie słów, ale o zamieszkanie w miejscu. Miejscu, w którym dusza się pochyla, gdzie pęd zwalnia, a obecność staje się silniejsza niż problem. A w tym otoczeniu nie liczy się piękno modlitwy. Liczy się poddanie. Liczy się prawda wypowiedziana bez lakieru. Do dziś dnia największa prośba się nie zmieniła. Nadal są ludzie mówiący cicho, nawet bez słów: naucz mnie się modlić. I nauka jest nadal dostępna. Wystarczy otworzyć serce jak ktoś, kto siada, aby porozmawiać z kimś, kto już wszystko wie, ale nadal chce słuchać. Nie z konieczności, ale z przyjemności. Ponieważ Ojciec jest nadal w tym samym miejscu, a Syn, który modli się ze śladami na dłoniach, nadal wzywa tych, którzy tracą wiarę, aby powrócili do tajemnicy. Być może właśnie dlatego w najgłębszych chwilach ciszy pojawia się impuls, aby uklęknąć. Nie po to, aby wypełnić rytuał, ale aby ponownie połączyć się z istotą. A ta istota nie jest nowa. Pozostawił ją jako spuściznę ten, który modlił się do ostatniego tchnienia i który modli się nadal dzisiaj, mając nadzieję, że ktoś pośród tylu rozproszeń znów zegnie kolano całym sercem.